Siema, witam w poleceniach. No, przepraszam, że to jest obsługa prawie trzech dni. Trzech, czterech? Nie wiem. Eee, nie dałem rady wyrobić się ze wszystkim w tym tygodniu. Dlatego i też przerzucić polecenia na sobotę, ponieważ jakoś tak w piątek więcej czasu, w środę, gdzie ja muszę pomiędzy korkami to nagrywać, znaczy pomiędzy przyjściem ze szkoły a pójściem na korepetycję. No, masakra. Nie wyrobiłem, za dużo rzeczy na głowie miałem w tym tygodniu. Dobra, koniec o tym, przepraszam jeszcze raz, jeżeli ktoś czekał. Um, teraz mam dla was zarąbisty e, anime z roku dwa tysiące trzynastego. To był chyba dwa sezony temu. Od kwietnia, no tak, wiosenny sezon. I to jest Yahari Ore no Seishun Love Comedy wa Machigatteiru. Nazwa będzie oczywiście w tym. Ach, długa. Ale anime jest mocne, zarąbiste. Jest tak dobra komedia, że... O. E, w tej komedii głównym bohaterem jest e, Hikigaya Hachiman, który nie był chyba dwa miesiące po rozpoczęciu roku szkolnego dopiero przyszedł do, do, do szkoły, do klasy, ponieważ uratował psa przed kolizją z limuzyną i no, e, że uratował psa, to uległ małemu wypadkowi i po prostu nie chodził do szkoły przez ten czas. E, w tym czasie wszyscy w jego klasie z, poz, mm, potworzyli grupki, zaznajomili się ze sobą i on, jako że jest e, samotnikiem, e, po prostu jeszcze no, nie miał nikogo, z kim mógłby porozmawiać. Jego natura też jest samotnika, więc e, jemu to zbytnio nie przeszkadzało. No i jego e, zaciągnęła go pod wpływem bardzo mocnych argumentów e, do klubu pomocy społecznej. E, no i ten klub był przewodniczony, prowadzony przez Yukinoshita Yukino. E, klub składa się z jednej osoby, z właśnie z wymienionej bohaterki, która jest uczennicą e, ładną, ale też samotniczką, e, która woli spędzić czas czytając książki. Bardzo często porównywaną do siostry, która jest totalnym przeciwieństwem jej. No i pierwszą osobą, której pomogli, to była Yugihama Yui. No i która, powiedzmy, że dołączyła też do klubu i pomagali innym ludziom. Pierwsze parę odcinków to są po prostu tak zaznajomieni się z bohaterami, pomoc innym bohaterom, zbytnio bez e, jakiejś tam fabuły. No, niektóre momenty są fajne, postaci są niektóre, no, E, nie do zapomnienia. Mm, kluczowe, nie kluczowe, mm, charakterystyczne. Em, jakby to powiedzieć. Anime to jest taka komedia z takim malutkim romansem, gdzie ee, hmm, gdzie się dziewczyny zakochały, dwie dziewczyny zakochały się w jednym facecie, który jest zbyt głupi, żeby to ogarnąć. No, może nie zbyt głupi. Może on nie chce, on może nie chce tego sobie uświadomić. O. Do głównej serii, która liczy tylko trzynaście odcinków. Tak, to jest tylko dla mnie, bo to jest zarąbiste anime. Jest jeszcze Owka. Owka też miażdży system. To jak... Czekaj, ona była przetłumaczona jakieś dwa tygodnie, trzy. I jak ją zobaczyłem, to padłem. Na Skype'ie wszyscy zaczęli ze mnie brechtać, bo ja co pięć... Znaczy, co chwilę się śmiałem. Um, hmm. O Love Comedy to chyba tyle będzie. Nie wiem, co by tu można było powiedzieć, żeby nie zaspoilerować. Um, nie wiem, naprawdę nie wiem. Jeszcze raz przepraszam za obsunięcie, za to, że polecenia tak e, późno wrzucam. I oficjalnie w środy, znaczy z środy na sobotę wrzucam polecenia, ponieważ no nie mam czasu w środę. Cały początek tygodnia jest zawalony u mnie. Oj Boże, dobra, dzięki za uwagę.